Trenera gości pana Tadeusza Piotrowicza, Piotrowskiego, przepraszam, i trenera Resovii pana Mirosława Sofiaka.
Piotrowskiego.
Bardzo proszę o krótkie oceny meczu, może najpierw trener gości, bardzo proszę.
No, Puszcza jest beniaminkiem, uczy się dopiero drugiej ligi. Wydaje mi się, że z dobrym skutkiem. W pierwszym meczu byliśmy zdecydowanie lepsi od Olsztyna, wygraliśmy. Tutaj stoczyliśmy równy mecz. No, Resovia strzeliła bramkę i wygrała zasłużenie. Myśmy, można powiedzieć, troszeczkę więcej mieli z gry, natomiast w środku pola natomiast bardzo groźnie Resovia kontratakowała i wydaje mi się, jest to zespół na pewno czołówki. Myśmy wstydu nie przynieśli na pewno i myślę, że chłopcy zasłużyli na słowa pochwały za otwartą grę, ciekawą mecz na bardzo wysokim poziomie, patrząc na polską w ogóle piłkę, był atak za atak, ludzie się ciekawili, interesowali się tym widowiskiem, bo to trzeba stwarzać przede wszystkim. Piłka powinna być widowiskiem i takim dzisiaj była. Gratuluję trenerowi. Gdzie trener? Trenerowi wygranej. Oby odwrotnie było u mnie. Cieszę się też, że stanęli kierownik na wysokość zadania, dał nam wodę, bo chłopakom już zaschło w ustach, to też trzeba pochwalić. Gospodarzami byli do końca. Dziękuję za chłopcom za grę, za walkę. Obydwom zespołom należą się naprawdę słowa uznania za dobre widowisko.
Dziękuję serdecznie, bardzo proszę, trener Czapiak.
No co mam powiedzieć? Ja myślę, że to, co powiedział trener, się zgadzam na sto procent. Także e, w trzymaniu piłki e, byli trochę więcej piłki e, goście z Puszczy. Z tego powodu, że mieli przewagę w środku. Nam nie funkcjonowała e, średni pomoc, to znaczy, że dzisiaj Walaszczyk z Andrzejem po prostu Nikanowiczem nie grali to, co mają grać. Tam, tam był nasz największy problem. A powiem szczerze, to, co powiedział tutaj trener, byłem we środę sobie zobaczyć mecz z Olsztynem, a, a to zupełnie inaczej mecz. Tam to wyglądało, że po prostu ten Olsztyn w drugiej połowie was przegrywał bardzo mocno. A ja myślałem, że, że to będę dzisiaj szpacyrek, no ale chłopakom to oczywiście nie powiedziałem. Powiedziałem, że będę ciężki mecz, a, a ciężki mecz był również, także to jest wszystko. Cieszmy się z, z trzech punktów. Nie z gwizdku kibiców.